Bardzo dużo czasu zajęło mi wnikliwe przetestowanie tego telefonu, ale w końcu postanowiłem zrobić pełną recenzję i przedstawić Wam moje wrażenia z użytkowania Samsunga Galaxy S20, a konkretnie wersji na Snapdragonie 865. Ale zanim zaczniemy, to ja oczywiście nazywam się Szymon Kosek i na tym kanale testuję dla Was technologie, głównie Samsungi, dlatego jeżeli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie rozważcie subskrypcję po więcej materiałów takich jak ten. A teraz możemy zaczynać. Zapraszam. Zacznę tylko od podkreślenia, że jest to model zakupiony na chińskim rynku, a co za tym idzie, nie ma europejskiego Exynosa 990. Jest za to Snapdragon 865, lecz postaram się zrzucić problemy z tym związane na boczny tor, bo pomijając kwestię bebechów, telefon siłą rzeczy zachowuje się praktycznie identycznie jak te, które znajdziecie na półkach w polskich sklepach. Szybko jeszcze chciałbym zaznaczyć, że ja ten telefon zakupiłem ze strony tradingshenzen.com, ale nie wiąże się to z żadną manipulacją, sztucznym zachwalaniem czy hejtowaniem. Wszystko, o czym tutaj mówię, jest moją własną opinią i nikt tego w żaden sposób nie cenzurował. Okej, no to przejdźmy do samego telefonu, a konkretniej do jego wyglądu zewnętrznego. Na pewno nie należy on do moich faworytów, jeżeli chodzi właśnie o wygląd, ale nie można mieć wszystkiego i patrząc na tegoroczne flagowce, właściwie wszystkie wyglądają bardzo podobnie. Najbardziej oczywiście pije do plecków tego smartfona. Wyspa z aparatami nie jest ułożona symetrycznie, przez co telefon kołysze się na stole, gdy leży właśnie na pleckach. Na szczęście wyspa ta nie wystaje aż tak mocno, jak ma to miejsce w modelu Ultra i raczej porównywałbym ją do tej z zeszłorocznego modelu S10. To właściwie największa zmiana wizualna względem tamtego telefonu. Kolejną, troszkę mniej dla mnie zauważalną zmianą jest brak złącza jack 3,5 mm i niestety wiem, że dla niektórych jest to dość istotny aspekt. W zamian w zestawie dostajemy tylko słuchawki podpinane do gniazda USB typu C, ale nie ma już żadnej przejściówki. Na szczęście koszt takowej jest bardzo mały, ale fajnie, gdyby Samsung o tym pomyślał. Zmianie uległo również ułożenie klawiszy. Zniknął przycisk Bixby i szczerze mówiąc troszeczkę mi go brakuje, bo jednak szybki dostęp do usługi Google Pay był bardzo przydatny. Nie będę bardzo narzekać, bo przycisk zastąpiłem usługą ekranu krawędziowego, ale mimo wszystko troszeczkę tęsknię. Pozostałe przyciski znalazły się po prawej stronie urządzenia, ale dla mnie są bardzo dobrze ulokowane i bez problemu mogę je sięgnąć swoim kciukiem. Drobne kłopoty pojawiają się w momencie, gdy chcę zrobić zrzut ekranu, ale tutaj raczej posiłkuję się po prostu drugą ręką lub gestami ekranowymi. U dołu, oprócz wspomnianego gniazda USB typu C, znajdziemy jeszcze głośnik, który w połączeniu z górnym głośnikiem tworzy układ stereo. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony z jakości dźwięku. Znaczy i tak jakoś często z nich nie korzystam, bo raczej sprowadza się to do posłuchania muzyki w trakcie, gdy biorę prysznic, ale nawet w takiej sytuacji głośniki grają głośno. Sytuacja z basami powtarza się z modelu S10 i urządzenie potrafi wydobyć z siebie naprawdę ciekawe brzmienie. Polecam również włączyć sobie optymalizację Dolby Atmos, bo poprawia ona jeszcze troszeczkę jakość dźwięku. Przechodząc do ekranu, po raz kolejny Infinity O Display, czyli ekran z dziurą.
Teraz jest ona na środku, a co najważniejsze, jest dużo mniejsza. Jak dla mnie jest ok. Bardzo szybko się do niej przyzwyczaiłem i nie zamieniłbym jej na żadnego notcha czy inne pigułkowate wycięcia. Może czasem podczas oglądania jakiegoś wideo potrafi być irytująca, ale na dłuższą metę raczej jestem fanem tego rozwiązania, choć mimo wszystko ciągle czekam na obiektywy pod ekranem. Dobra, a teraz sam ekran. Mamy tutaj oczywiście wyświetlacz Dynamic AMOLED o przekątnej 6,2 cala. Proporcja ekranu to 20:9, a rozdzielczość maksymalna to 1440 na 3200 pikseli. To przekłada się na zagęszczenie na poziomie 563 punktów na cal. Jest bardzo, bardzo dobrze. Wyświetlacz pokryty jest szkłem Corning Gorilla Glass szóstej generacji, ale dodatkowo mamy naklejoną fabrycznie folię ochronną, która niestety dość łatwo się rysuje. W mojej S10 od razu ją ściągnąłem, a tutaj postanowiłem sprawdzić jej wytrzymałość. Po 2 miesiącach wygląda jak na załączonym obrazku, czyli nie najlepiej. Na szczęście nie ma problemu z używaniem czytnika linii papilarnych, ale o tym za momencik. Jeszcze szybko przeskoczmy do rozdzielczości. Odświeżanie na poziomie 120 Hz jest dostępne tylko w rozdzielczości Full HD+, natomiast maksymalna rozdzielczość, czyli WQHD+, obsługuje 60 Hz. Nie można mieć wszystkiego i trzeba wybrać. Ja na swojej 20 używam tylko 120 Hz połączonych z rozdzielczością Full HD+. Nie widzę dużej utraty jakości wyświetlanych treści, a szybsze odświeżanie cieszy oko podczas przejść czy zwykłego scrollowania menu. Ok, pod ekranem mamy jeszcze ultrasoniczny czytnik linii papilarnych. Działa bardzo przyzwoicie. Tak jak wspomniałem, mam od nowości założoną folię i czasami prawdopodobnie przez to miałem problemy z odblokowywaniem ekranu. Nie były jakieś uciążliwe, więc folia została. Odblokowanie jest bardzo szybkie i praktycznie zawsze bezbłędne. Zmieniło się natomiast lekko położenie samego czytnika i teraz jest on usytuowany troszeczkę wyżej. Jak dla mnie jest to zmiana na duży plus i faktycznie łatwiej jest sięgnąć go kciukiem. A teraz przejdźmy na chwilę do oprogramowania. Pomijając mieszany język angielski z polskim w menu, o czym wspominałem już w kilku poprzednich filmikach, to jest naprawdę bardzo dobrze. Nigdy nie miałem tak płynnie działającego Samsunga. Od początku użytkowania telefon złapał zaledwie jedną czy dwie przycinki. Raz wystarczyło zaczekać, a raz pomógł szybki reset, ale naprawdę absolutnie nic się z tym telefonem większego nie dzieje, z czego jestem bardzo zadowolony. Trochę myślałem, że jest to kwestia innego procesora, ale czytając wasze komentarze dochodzę do wniosku, że Exynos pod tym kątem też daje radę i raczej jest to atut samego telefonu, a nie obecnego tutaj Snapdragona. Bardzo się z tego powodu cieszę i autentycznie odpalanie, zamykanie czy przeskakiwanie pomiędzy aplikacjami to nie było żadne wyzwanie dla S20. Dodam jeszcze tylko, że użytkuję ją jako daily phone'a, czyli mam na nim bardzo dużo aplikacji, bardzo dużo plików, zdjęć, filmów i tak dalej. Przechodząc szybko właśnie do pamięci, 128 GB tej wbudowanej i aż 12 GB pamięci RAM z racji, że jest to konkretnie model S20 5G. W podstawowej S20 dostaniecie 8 GB pamięci RAM, I mam nadzieję, że będzie to wystarczająca ilość. U mnie raczej wygląda to tak, że tego RAMu ciągle mam trochę wolnego, ale mimo wszystko 6-7 GB jest w użyciu. No i jeżeli mogę prosić, to dajcie mi znać, jeżeli użytkujecie ten telefon i jest z tym jakiś problem. Będę Wam bardzo wdzięczny za komentarz. Okej, ale wracając jeszcze do pamięci. Nie ma problemu z rozbudową tej wbudowanej, ponieważ możemy wrzucić tutaj kartę microSD, a tym samym rozszerzyć pamięć na zdjęcia czy filmy. Tacka z kartą jest hybrydowa, co oznacza, że możemy wrzucić tutaj dwie karty SIM lub jedną SIM i jedną kartę microSD. Moim zdaniem jest to najlepsze rozwiązanie, pomijając oczywiście to, w którym wsadzić do telefonu możemy wszystkie trzy karty naraz. Przechodząc jeszcze do wydajności i kultury pracy urządzenia. Ja osobiście nie miałem żadnego problemu z jego nagrzewaniem. Wiem, że takowe problemy były, ale jakieś aktualizacje ponoć rozwiązały te drobne kłopoty. W komentarzach pisaliście mi również, że wydajność Exynosa 990 nie jest zauważalnie niższa i tak naprawdę to nagrzewanie było najbardziej znaczące w kontekście różnic pomiędzy Snapdragonem 865. Tak jak wspomniałem, u mnie jedyne nagrzewanie występowało w momencie używania nawigacji w samochodzie, ale telefon znajdował się na przedniej szybie, gdzie zwykle oświetlało go słońce, lub po prostu w sytuacjach bezpośredniego wystawienia na promienie słoneczne. W takich typowych dla użytkowania sytuacjach nic takiego związanego z podwyższeniem temperatury nie miało miejsca. No i okej, przejdźmy teraz do aparatów. Tutaj jest niestety o czym opowiadać, bo mój moduł troszeczkę różni się od tego w wersji globalnej. Mam wrażenie, że u mnie jest delikatnie gorzej, ale i tak jestem w stanie to zaakceptować. Zdjęcia robione tym smartfonem troszeczkę bardziej wpadają w cieplejsze odcienie i czasem mają wyraźne prześwietlenia, ale to już wynika z działania HDR-a. Jako całokształt i tak wydaje mi się, że jest bardzo dobrze i teraz możecie zobaczyć przykładowe fotki. Oczywiście te, które wyszły, no i te, które nie wyszły. Ale wracając do parametrów, mamy tutaj trzy matryce z tyłu urządzenia. Konkretnie obiektywy. Szerokokątny 12-megapikselowy, zwykły, również 12-megapikselowy i teleobiektyw, który tych megapikseli ma aż 64. Główna matryca jest troszeczkę ciemniejsza niż miało to miejsce w przypadku S10, bo tam jednak mieliśmy przysłonę o wartości 1,5, a tutaj mamy tylko 1,8. Niemniej jednak oba telefony robią bardzo dobre zdjęcia w nocy, choć w mojej S20 pojawiały się spore problemy z trybem zdjęć nocnych. Jest to związane raczej stricte z oprogramowaniem i obróbką zdjęcia przez urządzenie, a nie samym osprzętem. I mam nadzieję, że jakaś z aktualizacji naprawi ten problem. Chodzi tutaj konkretnie o artefakty w bardzo ciemnych polach na zdjęciach robionych w trybie nocnym. Miejsca, na które padało jakieś światło, nawet bardzo delikatne, są odwzorowywane raczej dobrze. Tak jak mówię, wydaje mi się, że jest to problem tego trybu, bo w trybie profesjonalnym po zmianie czasu otwarcia migawki na dużo dłuższy, zdjęcia wyglądają bardzo dobrze, ale trzeba już użyć do tego statywu. Niemniej jednak nie jest to ogromny problem, bo z trybu nocnego korzystam sporadycznie i raczej nie robię zdjęć w totalnych ciemnościach. To również zaakceptowałem i mi to nie przeszkadza. Dostałem też od Was sporo próbek zdjęć z europejskich modeli S20 i tutaj coś takiego nie występuje. Przeszukałem też internet w poszukiwaniu przyczyny i tutaj również pudło. Prawdopodobnie moje dwa chińskie modele muszą mieć jakiś wewnętrzny problem.
Jeżeli chodzi natomiast o wideo, to tutaj też jestem pod wrażeniem jakości. Bardzo stabilne 4K w 30 lub nawet 60 klatkach. Możliwość nagrywania w 8K, choć na ten moment zupełnie nieprzydatna, to ciągle jest to jakaś możliwość. Ale wspomniane 4K jest naprawdę fajne. Dodatkowo bardzo dobra optyczna stabilizacja połączona z tą elektroniczną. Nie mam się tutaj do czego doczepić, bo wszystkie filmiki, choć kręcone z rąsi, są naprawdę mega stabilne. Jedyne, czego naprawdę bardzo mi brakuje, to loga, takiego jak ma na przykład Xiaomi w modelu Mi 10 Pro, ale niestety nie można mieć wszystkiego. Jedynym minusem aparatu jest autofokus, ale też nie ma jakiejś dużej tragedii. W normalnym życiu raczej będzie to nieodczuwalne, natomiast przy nagrywaniu filmików na kanał czasem miałem problem z szalejącym autofokusem. Dużym plusem natomiast są mikrofony usytuowane praktycznie dookoła urządzenia. Zarówno z przodu, jak i z tyłu dźwięk ma bardzo dobrą jakość.
Człowiek mieszka koło takich stawów 20 lat. Nawet nie ma pojęcia, że tutaj można tak pojeździć, więc.
Może się to okazać pomocne dla vlogerów, którzy nagrywają siebie raz przednią, a raz tylną kamerą.
Stabilizacja i tak działa słabo. Ale tutaj mikrofon powinien działać lepiej w S20. Teraz się zobaczy.
Mi osobiście brakowało tego w modelach S10 czy S9 Plus, którymi zdarzało mi się nagrywać jakiegoś vloga z podróży. Kolejny obiektyw to ten z przodu urządzenia. Aparat do selfie ma 10 megapikseli, ale robi zdjęcia w zupełnie wystarczającej mi jakości. Jest bardzo dobrze i choć czasem nie jest jakoś ultra ostro, to i tak zdjęcia wyglądają naturalnie i nie są rozmazane. Przednia kamerka również obsługuje nagrywanie w 4K w 60 klatkach, więc to też plus. Kolejnym trybem w aparacie, nad którym chciałbym się pochylić, jest tryb Live Focus, czyli po prostu rozmywanie tła. Działa to dość dobrze zarówno na aparatach z tyłu, jak i z przodu. Czasem sztuczna inteligencja źle oddzieli fotografowany obiekt od otoczenia, ale i tak efekt końcowy jest do zaakceptowania. Na moim modelu konkretnie miałem czasami problemy z wyłapowaniem fotografowanej osoby i finalnie zdjęcia nie były robione z efektem głębi, ale też nie zdarzało się to super często. Podejrzewam, że to niestety też kwestia jakiejś wady w oprogramowaniu. Kończąc temat aparatu, a właściwie kilku aparatów i kilku problemów. Pomimo tego wszystkiego jestem mega zadowolony. Zdjęcia mają naprawdę bardzo dobrą jakość. Wachlarz obiektywów też jest obiecujący i pokrywał praktycznie 99% moich potrzeb. Ten 1% to zdjęcia, gdy chciałem zobaczyć kratery na Księżycu, no ale niestety to potrafi przecież tylko S20 Ultra. Hehe. Dobra, a teraz bateria. Tutaj też słyszałem różne głosy, ale powiem wam, jak było u mnie. Tak jak wspominałem na początku, ekran mam ustawiony ciągle na 120 Hz i rozdzielczość Full HD+. Takie ustawienie zużywa trochę więcej energii, ale osobiście nie widzę sensu stosowania tutaj 60 Hz. Jasność ekranu ustawioną mam na adaptacyjną, ale też bez jakiegoś wielkiego oszczędzania. Przy takiej konfiguracji i moim przeciętnym użytkowaniu osiągałem wyniki rzędu od 3 do 5 godzin SOT dziennie. Wahania dlatego, bo często kończyłem dzień z jakimiś 20 lub 30% zapasu, więc spokojnie jeszcze godzinka na ekranie by się zmieściła. Ogólnie nie musiałem się jakoś nadmiernie martwić o to, czy energii wystarczy mi do południa, czy do wieczora, bo jednak ciągle był zapas. Z komentarzy wyczytałem, że i wy otrzymywaliście podobne wyniki, więc podejrzewam, że polskie sztuki zachowują się podobnie pod tym kątem, ale tutaj znowu zwracam się do was z prośbą. Dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli tak jest, no i po prostu pomóżmy sobie nawzajem. Z góry bardzo dziękuję. Sama bateria ma pojemność 4000 mAh, czyli nie jest wcale jakaś mała, ale nie ładuje się też jakoś super długo. Niewiele ponad godzina to czas, w jakim spokojnie doładujecie ten telefon do niecałych 100%. W zestawie załączona jest 25W kostka do szybkiego ładowania. Jeśli kupicie telefon z Chin, tak jak ja, no to dostaniecie oczywiście jeszcze adapter. Wtedy polecam kupić jedną kostkę z polskiej dystrybucji. Tak jest po prostu łatwiej. Ładowanie bezprzewodowe natomiast może odbywać się za pośrednictwem 15W ładowarek, więc również szybko. Oczywiście telefon wspiera takie funkcje jak ładowanie zwrotne, płacenie zbliżeniowe, pracę w trybie DeX czy inne super inteligentne narzędzia do pracy. Ogólnie wydaje mi się, że to mógłby być temat na zupełnie inny materiał, więc dajcie mi znać, co o tym po prostu sądzicie w komentarzach na dole. Wracając jeszcze do istotnej kwestii, jaką jest cena. Oczywiście aktualną znajdziecie w opisie tego filmu i też tam Was odsyłam, ale chciałem powiedzieć, że absolutnie nie namawiam Was do kupowania tego telefonu tylko ze strony tradingshenzhen. Ja osobiście zakupiłem tam ten telefon, bo chciałem dostać go na Snapdragonie. Wiąże się to z pewnymi korzyściami, jak na przykład praktycznie zerowe problemy dotyczące interfejsu, szybkości pracy, nagrzewania telefonu i czasu pracy na baterii, ale ma to też swoje minusy, jak wspomniany aparat czy delikatnie zielonkawy wyświetlacz, o czym mówiłem już w poprzednich odcinkach z serii problemów z moimi S20 z Chin. No i teraz pojawia się pytanie, czy plusy są większe od minusów? Moim zdaniem tak. Zważywszy właśnie na tą cenę, która jest delikatnie niższa. Oczywiście chciałem tutaj zaprezentować ogólnie model S20, dlatego powiem szczerze, że moim zdaniem warto również kupić go w standardowym polskim sklepie. Ale gdybyście chcieli mieć Snapdragona tak jak ja, to chętnie podzielę się z wami szczegółami dotyczącymi zamawiania w tamtym sklepie, no i innymi sprawami z tym związanymi. Piszcie do mnie śmiało w komentarzach lub bezpośrednio na moich innych social mediach, do których linki znajdziecie w opisie. Kończąc mój wywód slash recenzję, ja z tego telefonu jestem naprawdę bardzo zadowolony i nigdy nie miałem tak niezacinającego się telefonu. Już dla samego tego aspektu mógłbym zostawić wszystkie inne wady w tyle. No i mam nadzieję, że choć trochę pomogłem wam w podjęciu decyzji. Jeśli film wam się podobał i był przydatny, to strzelcie tą łapeczkę w górę, dajcie też subika, no i udostępnijcie ten film, bo to pomaga mi zwiększać zasięgi. Tymczasem dziękuję wam bardzo za obejrzenie, do zobaczenia, cześć!